Siemanko, mam dla was kolejne giveaway, które organizuję na stronie Hellcase. Konkurs będzie trwać przez tydzień, a do wygrania są skiny o wartości pięćdziesiąt dolarów. Zasady konkursu są takie same jak poprzednio, czyli musicie użyć kodu matheo, który daje wam darmowy balans, doładować swoje konto za co najmniej dwa dolary przy użyciu kodu matheobonus, dzięki któremu dostaniecie piętnaście procent więcej do depozytu. Subskrypcja mojego kanału oraz kliknięcie w podany film na stronie giveawaya. Zapraszam również do otwierania skrzyneczek, skorzystania z upgradera i innych trybów dostępnych na stronie. Link macie w opisie.
Antyterroryści grają na fullu, my również z podobnym wyposażeniem. No i ciekawa ustawka, no to jest Silion wcelowany, natomiast teraz sam Nodios próbuje tutaj namierzyć wroga, a jednakże Killer trafia zarówno Jabiego, jak i samego Nodiosa. Modi z odpowiedzią, a Silion też zaskakuje z Silosa. No i robi nam się mimo wszystko trzech na trzech, a tą początkową przewagę zyskała jednak nasza formacja. Mynio z kontrolą Heavenu tutaj czeka, aż antyterrorysta się wychyli. Mynio trafia jednak Nikodoza. No i przewaga zaczyna nam się tak naprawdę kreować, chociaż sama Silion ma do w pomocy jeszcze Modiego, który już teraz podchodzi tutaj w okolice bombside'u, a Modi z Digla trafia. No ale jednak wyjście przez wentylację, a Silion teraz powoli przyspiesza. Widać, że wie mniej więcej, gdzie znajdują się oponenci. Teraz wyjście na jednego z nich. Asilion trafia po raz kolejny. No i teraz, teraz Killer versus Asilion. Czy antyterrorysta tutaj udźwignie losy tej rundy? Jak na razie wychyla się Killer na kucaka. Asilion tego się kompletnie nie spodziewał. Z tej mapy The Nuke, bo tutaj owszem, mamy dobry początek, ale jednak przeciwnik też od fulla wydaje mi się, że narzuci tutaj wysokie tempo rozgrywki. No teraz mamy <laughs> szansę na trafienie, chociaż sam Mynio musiał mieć wsparcie od Innocenta, bo coś tego fraga nie mógł po prostu Polak zdobyć. Natomiast Modi jeden versus cztery. Jak widzimy, Modi wciąż tutaj zachowany spokój. Jest podjęty bój przez Innocenta. Mamy cztery do zera, no ale wciąż jednak ten full po stronie C T. Sam Nikodo znajduje tutaj dobre miejsce na mapie. No i odnajduje Keja pod swoim celownikiem, więc po raz pierwszy chyba antyterroryści z przewagą. Sam Modi pod rampą, widzimy, że dosyć duże tarapaty, chociaż teraz fantastyczny spray, trzy trafienia i killer. Tego co widzimy, to właśnie Innocent daje pierwsze zabójstwo. Asilion z odpowiedzią. Jest również frag od Asiliona po raz trzeci. Walka ponownie, cztery zabójstwa teraz od niego. No i czyżby tutaj miał być ace? Nie, no Modi wspomoże. Jednak, że to Modi ubezpiecza teraz kurnik, no i przy życiu pozostaje sam Innocent, który w sytuacjach kluczowych jest naprawdę skutecznym graczem. No, pokazał to między innymi na mapie Divertigo podczas meczu z Ligi Flashpoint. A teraz właśnie na mapie The Nuke zdobył dwie eliminacje. Będzie chciał się powoli jeszcze wychylać z tych drzwi. Rywal powoli na niego napiera. Innocent po raz trzeci, ale Jabi był na doskonałej pozycji. No i oni pytanie, gdzie chcą atakować, bo jak na razie Nikodos wygrał przebitkę ze Snaxem, chociaż sam bardzo mocno ucierpiał. No i teraz Kej trafia z bombside'u A, Nodios natychmiastowa odpowiedź.
Jest jednak rotacja, no mało czasu tutaj zostanie na atak, więc trzeba, trzeba się jakoś tutaj chronić. Sam Jabi przecież teraz słyszy dokładnie, co się dzieje. Będą otwarte drzwi, będzie eliminacja na graczu z bombą, no i będzie wygrana ósma odsłona przez drużynę Copenhagen Flames. No i jeszcze tutaj po czasie straci swoje życie snax. Teraz Nodios, raz, dwa, trzy eliminacje od niego i dodatkowo Jabi za Silionem. No i teraz znowu Polacy chcą odnieść triumf. Są trafienia zarówno od Innocenta, jak i od Kylara. Pozostaje na placu boju sam Asilion i to już jest kończące zabójstwo. Ustawiony bardzo, ale to bardzo agresywnie. No i tutaj chęć yy, nawiązania walki, frag za frag. Nodios odpowiada również na Innocencie, robi nam się trzech na trzech. No i teraz Kylar, zobaczymy, ile on tutaj będzie w stanie zrobić. No widzimy, że wiele, bo eliminacja zdobyta. Snax w wentylacji, no sam Janusz tutaj próbuje jakiejś bandyckiej zagrywki, ale to Kylar dopomoże kompana. Nikodos będzie ubezpieczał oczywiście te małe drzwi, ale będzie miał też na plecach Innocenta, więc o dziwo, o dziwo sytuacja wciąż jest wyrównana i jest to okazja, żeby Polacy mogli do tej rundy jeszcze mimo wszystko powrócić. Dorzucony flash, wychylenie się od Kylara, fantastyczne zgranie zespołowe i sam Kylar kończy tę rundę. Czy właściwie utrzymuje drużynę Copenhagen Flames przed szansą na wygranie tej rundy, bo oni chcą zaatakować tutaj okolice wentylacji. Innocent ze snajperką podchodzi, natomiast pytanie, kiedy wychyli Asilion? Ten w dobrym momencie jednak sprawdza kąt, trafia samego białego i jeszcze jest w stanie się przetransportować pod Mynia, który za wupą daje tą jedną likwidację. Bomba jednak jak na razie plantowana, tutaj rozpętana seria strzałów, Asilion wraz z Nodiosem w bardzo dobry sposób byli w stanie się zaprezentować, no i tylko i wyłącznie Innocent może zachowywać broń. Jeżeli ma to oczywiście jakikolwiek sens, co ja powiedziałem, ale e, podłożona bomba, ona tyka coraz szybciej, zarówno Jabi, jak i Nikodos na podobnej pozycji na mapie, dlatego też powoli snajper będzie próbował tutaj nawiązać kontakt, jeszcze kolejny pik, e, no i bomba jest defowana, chce się wychylać sam Nikodos, ale jednak Polacy. Chociaż wciąż palona pozycja, teraz Mynio powoli decyduje się na podejście, ale jednak Asilion sprawdza ten kąt, ma możliwość na zdobycie trafienia, więc czterech na dwóch, podłożona bomba, snax podchodzi od przybudówki, wspomaga to oczywiście kompana jakimś flashem, ale byali z jednym trafieniem, na tym zakończy się jego przygoda tak naprawdę na mapie Dniuch, no i okazuje się, że sam snax no jest w tej rundzie bez jakiejkolwiek szansy, wyjście od Nikodoza, zdobyty refrag, no i mamy G G.
Podejście jak na razie pod pozycję. Sam Innocent teraz będzie pikował długą. No i da sobie tutaj radę z jednym z rywali. Sam Nikodosy fejkuje jak na razie plantowanie. Będzie próbował pikować naszego zawodnika, ale sam Nikodos dosyć spokojnie. Jest podłożona bomba i jest próba spikowania pozycji, chociaż Innocent nie będzie miał żadnego problemu. Coraz to mniej punktów zdrowia po stronie Polaków, ale ci zachowują jeszcze swoje życie, chociaż wymiana frag za frag raczej nie jest korzystna dla nas. Jeszcze w szczególności, że gracz, który posiadał broń szturmową, został wyeliminowany, tylko że właśnie byali z tej M cztery będzie teraz kasować dwa kluczowe trafienia, które dały ogromną przewagę, ale natychmiastowe wycofanie się ze strony Nikodoza. Byali wcelowany jednak w pozycję, e, cały czas, cały czas ma wsparcie również od samego Mynia, więc czterech na jednego. No i Nikodos biedny, dosyć daleko od akcji. Widać, że nie ma zamiaru tutaj podjeżdżać. Chociaż byali zdąży się wcelować, ale sam Nikodos zdobędzie jeszcze tutaj jedno zabójstwo. Sam byali podchodzi teraz pod smoka, czeka, aż ten zaniknie, żeby mógł namierzyć tej Nikodoza i ten będzie jednak wychylał. Innocent jednak mimo wszystko go uprzedza z trafieniem. No i teraz podejście, eliminacja od Nodiosa, jeden na jednego, biały, zobaczymy, czy tutaj zdecyduje się na atak. Widać, że tak, jest chęć wychylenia, ale Nodios w okolicach Kara, dorzucony flash, cień dostrzeżony, Jabi z zabójstwem Mynia. No i teraz byali z trafieniem na zawodniku drużyny atakującej, więc Modi i Nodios. To jest dwóch zawodników teraz, którzy chcą powalczyć o wygranie rundy numer dwa, a naprzeciw nich oczywiście byali, mistrz świata, który teraz dorzuca potężny granat odłamkowy, który obija gracza drużyny Tero do aż sześćdziesięciu pięciu H P, chociaż teraz mamy wyjście, mamy zdobytą eliminację i mamy e, bardzo dogodną sytuację dla gracza po stronie C T. Oj, no tutaj sam Nodios nie do końca skuteczny, biały podjeżdża, ale fatalny moment wybrał sobie na zeskok. Chyba że dostanie jakiegoś magicznego flasha, no to wtedy wiadomo, że może być kłopot, chociaż jest zdobyta pierwsza eliminacja, szansa na kolejną, no rywal tutaj bawi się ze Snaxem, ale Janusz pokazuje, że on w takie zabawy nie będzie. Nie będzie chciał się bawić. Teraz jednak e, na blisko dosyć przygotowany Asilion domykać tę sytuację. Będzie na pewno chciał zawodnik od długiej, chociaż teraz Kylar! Ale ogromne problemy strzeleckie. No taka sytuacja nie powinna mieć miejsca, bo jakim cudem Kylar tego fraga nie zdobył, to ja nie mam szczerze bladego pojęcia. No tak, mamy jeden versus dwa, bomba plantowana, wyjście ze strony samego Nodiosa, no i teraz pojedynek jeden na jednego. Antyterrorysta pikuje, Nodios teraz próbuje skanować. On wie, że już czasu nie będzie miał na zwycięstwo, dlatego będzie dojazd, no i jednak Mynio na terroryści spowolnili troszeczkę tempo wejścia. Teraz pik na Innocenta, Asilion jednak go wyciąga, a Mynio przygotowany tutaj w smoku na wyjście.
Podsadzka od rywali, jest zdobyte zabójstwo numer jeden i numer dwa, nawet teraz hat-trick, więc Mynio może być tym bohaterem, no fantastyczna runda w jego wykonaniu. Innocent jednak dobrze otwiera losy tej rundy, teraz agresja ze strony Killara, Nodios jednak z odpowiedzią, e, zastanawia się antyterrorysta, jak to rozegrać, no fantastyczny traf, fra, frag, e, sytuacja nam się wyrównała, antyterroryści próbują tutaj dojechać w pozycję, walka, walka jak zaciekła, e, widzimy, że no nawet Nikodos trafił w tym momencie swojego kompana z drużyny, więc pytanie, czy Innocent to po prostu teraz wyklaczuje, bo jak na razie pik zarówno od jednego, jak i drugiego antyterrorysty. No Innocent chyba nie spodziewa się podkróconej pozycji tego krótszego dystansu, dlatego też powoli pikuje on, a Nikodos przykucnięty nie zamierza tutaj jeszcze się wychylać. Teraz następuje wychylenie, frag od samego Innocenta. Ale teraz wyjście do strony antyterrorysty, nie ma żadnego zabójstwa, Biały jednak odpowiada, ale Nodios z Modim również dokładają eliminację, Biały w tej rundzie zdobywa kolejne zabójstwo i teraz widzimy, że snax dopomaga swojemu koledze z byłej drużyny, bo no Biały nie jest jednak nominalnym graczem. Teraz jednak palona pozycja, Biały się ewakuuje, Jabi jednak zostaje wyeliminowany i snax w klaczu, jeden versus dwa i zobaczmy, czy Janusz będzie chciał zaatakować, czy Janusz będzie tutaj próbował podejść pod pozycję. Natomiast teraz bardzo ładny pik ze strony Polaka. Janusz dostrzegł kolejnego z rywali. Jabi podjeżdża na blisko. Snaxa pozycja jak na razie nieznana, chociaż teraz mamy wyjście i teraz mamy skuteczne zabójstwo. trzech na dwóch, trzech na czterech z przewagą dla strony defensywnej. Teraz jednak Innocent odpalił jak z armaty. Sytuacja nam się wyrównuje, no widzimy jednak H P po stronie Polaków. Oj, tutaj palone stówki u antyterrorystów, jednakże Nikodos za wupy. Innocent znów odpowiada, snax dokłada też coś od siebie, więc teraz Nodios czy Innocent? Kto odniesie zwycięstwo w sytuacji klaczowej? Antyterrorysta podjeżdża, mocek wcelowany, ale Nodios jednak. Mm, także teraz, teraz Nikodos za bombside'em. To jest sytuacja trzech na trzech. No i teraz będzie mega istotna wymiana strzelecka. Wyrzucony flash górą. Killer już tak naprawdę na bombsite'zie. Bomba jednakże zostaje plantowana. A Killer podjeżdża na blisko, tutaj wcelowany w pozycję rywala, jednak nie poradził sobie najlepiej Nikodos. Sam Nodios też zawodzi, więc Jabi jeden versus dwa. On od pleców podchodzi tutaj uśmiechnięty Duńczyk od Monstera. No i zobaczmy, gdzie rozstawieni są Polacy. Jeden z nich za e, dosłownie bombside'em, drugi na beczkach. Jabi nie do końca sprawdza kąt. Teraz widział głowę i Killer zakończył dzieła zniszczenia na syfie, ale my już znajdujemy się tak naprawdę na sajcie. Innocent e, jako pierwszy tutaj będzie się wychylać. E, dodatkowo Modi za chwilę wspomoże i okaże się, że teraz będzie sytuacja bardzo wyrównana. Sam Modi dał kluczową eliminację, ale teraz musi się troszeczkę chować, bo ten Palak na pewno dla niego mocno nieprzyjemny. Teraz jednak snax z odpowiedzią, dodatkowo złapany Asilion i Nikodos, więc Jabi z refragiem, ale jednak on ma do pokonania jeszcze dwóch przeciwników, jeżeli jakkolwiek chciałby o tę rundę powalczyć. Podejście, snax przykucnął, snax przycelował i snax zdobył kończącą likwidację.
Chcielibyśmy, żeby gracz Anonymo po prostu tutaj wszedł na bombsite po fleszach i yy, wyciągnął, wyciągnął tę kasację, tylko że teraz wyjście po fleszu, ale to antyterrorysta pudłuje i musi ratować sytuację Modi, który również e, troszeczkę zawodzi w tej rundzie. Palona pozycja za smokiem, nie ma możliwości wyjścia od Asiliona, ten dopiero gdzieś tam po fleszu sprawdza, e, sprawdza swój kąt na mapie, no i dodatkowo sam Nodios ze schodów tutaj e, próbuje walczyć. I teraz pytanie. Jabi z trafieniem dostrzeżony zostaje również sam Kej, ale jest agresywne wyjście od samego Jabiego. Okej, zobaczmy, ile w stanie będzie tutaj zrobić agresywny pik od Polaka. Według ciebie teoria, ale no na pewno taka sytuacja nie mia- nie może być robiona. Tutaj trzeba grać, trzeba grać jak najlepiej się da. Nikodos w ogóle trafia, to jest trzeci raz ten zawodnik. E, próbuje, próbuje w smoku gdzieś tam ogarnąć sobie dobrą pozycję, ale mimo wszystko mamy dwóch na dwóch. E, bardzo szybko jest w stanie jednak ustawić się w odpowiednim momencie, tylko że akurat no jak na razie podchodzi od okienka, nie zamierza się jak na razie jeszcze wychylać, dopiero teraz powoli przeskakuje. Skrada się, skraca dystans Snaxik. Wydaje mi się, że będzie tutaj zaskoczony, chociaż jeżeli odwróci się w odpowiednim momencie, to może być ciekawie. Teraz jest zabójstwo, wie gdzie znajduje się drugi rywal, dlatego, dlatego też dorzucony smoke i próba defowania bomby na raz. Oj, no Innocent nie do końca wie, gdzie ta bomba się znajduje i Jabi taką sytuację klaczową zwycięży. Trzeba będzie znacząco poprawić rozgrywkę, jeżeli chcemy dobrze wypaść na tym prestiżowym turnieju, do którego udało się dostać. Teraz jednak palona pozycja pod drewnem. Snax chce zagrać troszeczkę agresywniej, no ale tutaj jak na razie to Janusz z wyciągniętym rywalem, a Silion natychmiastowo odpowiada, Snax ponownie. No i to Janusz właśnie troszeczkę napędził swoją formację do tego, żeby jeszcze tutaj w tej rundzie odpowiedzieć. Tylko że mm, wydaje się, może być problem. Chociaż dobrze dorzucony granat, nie będzie tutaj Niko doszczekał. Kończy się nam to starcie.